Manchester United po fatalnym początku sezonu, który naznaczyło pojawienie się nowego trenera i głośne odejście Cristiano Ronaldo, złapał wiatr w żagle, nie tylko włączając się do walki o najwyższe cele, ale i zdobywając swoje pierwsze od 6 lat trofeum, które ma rozpocząć nowy, złoty okres w historii tego zasłużonego klubu. Jednym z głównych składników wybuchowej mieszanki Erika ten Haga i tym, który w największym stopniu przyczynił się do wywalczonego niedawno Pucharu Ligi, jest Casemiro, który na Old Trafford zameldował się raptem kilka miesięcy temu. Dlaczego to właśnie były piłkarz Realu ma dziś największy wpływ na świetną postawę klubu z czerwonej części Manchesteru i jak Brazylijczyk sprawił, że skazywana jesienią na pożarcie drużyna wiosną jest jedną z największych rewelacji? Partnerem kanału jest Fuksiarz.pl, legalny polski bukmacher, który dla pełnoletnich widzów przygotował ofertę powitalną w postaci zakładu bez ryzyka do 500 zł i darmowy freebet w wysokości 25 zł przy wpłacie minimum 50. Link do promocji w opisie filmu. Od ostatniego sezonu Manchesteru pod wodzą Sir Alexa Fergusona minie w tym roku okrągłe 10 lat. W tym czasie United zdobyli Puchar Anglii, Puchar Ligi, Ligę Europy i dwie tarcze wspólnoty. Po każdym z nich, podobnie jak po dwóch wywalczonych w trakcie tych 9 lat tytułach wicemistrza Anglii, można było usłyszeć zapowiedzi wielkiego powrotu na szczyt. Powrotu, który jednak na dobre nigdy nie nastąpił, a od ostatniego wzniesionego pucharu za wygranie Ligi Europy do niedawnego triumfu w Pucharze Ligi nad Newcastle minęło prawie 6 lat. I o ile kolejny Puchar Ligi, jakich Manchester ma już w swojej gablocie 6, nie jest trofeum, które przed sezonem byłoby wypatrywanym z utęsknieniem celem dla kibiców tak wielkiego klubu, to jednak wspomniany wcześniej powrót na szczyt wydaje się dziś bardziej prawdopodobny niż kiedykolwiek w ciągu minionej dekady. 22 sierpnia, tuż przed zamknięciem letniego okna transferowego, Manchester United, po tym jak wcześniej bezskutecznie starał się pozyskać Frenkiego de Jonga i Adriena Rabiot, poinformował o podpisaniu czteroletniej umowy z Brazylijczykiem Casemiro. Nazwiska piłkarzy Barcelony i Juventusu pojawiają się tu nie przez przypadek, bo to właśnie oni byli pierwszym wyborem Erika ten Haga, który swoją pracę na Old Trafford chciał rozpocząć od załatania dziury w środku pola na pozycji numer 6.
It's clear we needed that six. That was one of our decisions we made in our analysis before the season.
Przez długi czas pozycja defensywnego pomocnika z prawdziwego zdarzenia, takiego, który byłby w stanie jednocześnie zabezpieczyć środek boiska i wspomagać linię obrony, a przy tym wspierać zespół w budowaniu akcji, była piętą achillesową Manchesteru United. Pozycja jakże istotna w nowoczesnym futbolu, na Old Trafford traktowana zupełnie po macoszemu. Tyle, że kiedy latem United wydawali 70 milionów funtów i kolejne ponad 300 tysięcy tygodniówki na czteroletni kontrakt 30-letniego już piłkarza, wielu z nas pukało się w czoło, doszukując się w tym ruchu z jednej strony desperacji Manchesteru, Z drugiej łatwego skoku na kasę w wykonaniu piłkarza królewskich. Desperacji, bo United w momencie dopinania transferu po dwóch z rzędu ligowych porażkach osunęło się na samo dno, na 20. miejsce w tabeli Premier League, co zdarzyło im się po raz pierwszy od 30 lat i sezonu 92-93. Można się tylko domyślać, że sytuacja drużyny, dodatkowo rozsadzanej wówczas od środka przez otwarty konflikt trenera z Cristiano Ronaldo, nawet pomimo sporych możliwości finansowych klubu, nie sprzyjała w przekonywaniu do siebie kolejnych piłkarzy. Szczególnie jeśli chciało się przekonać pięciokrotnego zdobywcę Ligi Mistrzów do gry w klubie, który Ligę Mistrzów ogląda tylko w telewizji. To też nic dziwnego, że wielu w tamtym momencie uważało ruch Casemiro za chęć podpisania ostatniego w karierze lukratywnego kontraktu, a przeprowadzka do Premier League wydawała się więc idealną okazją do utrzymania się na wysokim poziomie zarobków, ale piłkarsko, szczególnie dołączając do drużyny już w trakcie sezonu, nie pracując z nią podczas przygotowań, można było stawiać wiele znaków zapytania. Także o czysto sportową motywację trzykrotnego mistrza Hiszpanii i klubowego mistrza świata, potrójnego zdobywcy Superpucharu Europy, który kilka miesięcy wcześniej sięgnął po piątą Ligę Mistrzów. Słowem piłkarza w 100% spełnionego. Ale jeśli ktokolwiek wątpił, czy po przywdzianiu czerwonej koszulki Casemiro znajdzie w sobie jeszcze jakikolwiek głód sukcesu, dziś ostatecznie musi posypać głowę popiołem. Powiedzieć, że były piłkarz Realu w pojedynkę przyozdobił galerię United zdobytym kilka dni temu pucharem, to oczywiście delikatna przesada, ale tylko delikatna. Znacznie większym uproszczeniem byłoby sprowadzenie jego udziału w tym sukcesie do pierwszej otwierającej mecz bramki, bo Brazylijczyk całkowicie zdominował tamto spotkanie, czyniąc z niego doskonałe podsumowanie swojego półrocza na Old Trafford. Półrocza, jakiego chyba nikt po nim się nie spodziewał.
He's like the pivot in front of the back line, always taking good positions in and out of position, and he can deal with the ball. He can give the right pass, and so he can accelerate the game, and if necessary, he can score.
5 goli to tylko namacalny dodatek do bezcennej pracy, jaką wykonuje w każdym meczu. Dodatek, ale też nieoczywisty, bo po defensywnym pomocniku, osadzanym często przed dwójką stoperów, gole są ostatnią oczekiwaną statystyką. Tymczasem bramka na wagę remisu na Stamford Bridge, dwa gole dające awans do piątej rundy Pucharu Anglii i wreszcie gol w finale Pucharu Ligi, co z dodatkowymi 5 asystami czyni go trzecim piłkarzem United z największym udziałem w zdobytych bramkach po Rashfordzie i Bruno.
Marcar gols aqui com essa camisa. Claro que todo mundo sabe que o meu papel não é marcar gol, é dar equilíbrio à equipe, fazer o papel mais defensivo e sair com qualidade. Sem dúvida, marcar gols, fico feliz.
Tyle, że nie jest to dla Casemiro żadną nowością, bo przecież już w Realu zdobywał ważne gole także w meczach o najwyższą stawkę, jak choćby w finale Ligi Mistrzów w 2017 roku przeciwko Juventusowi. Sezon 2021 zakończył z 7 trafieniami jako drugi najlepszy strzelec królewskich za Karimem Benzemą, a łącznie w barwach Los Blancos trafiał do siatki 31 razy w ponad 300 występach, co daje średnio gola w co 10. meczu, mimo że nigdy w karierze nie wykonywał rzutów karnych. To, co jednak jeszcze ciekawsze, to fakt, że o ile 14 z jego trafień dla Realu było golami zdobytymi po stałych fragmentach, to pozostałe 17 padło po jego akcjach w polu karnym rywala, co może być dość zaskakujące, jak na piłkarza mającego teoretycznie skupiać się na zabezpieczeniu własnej bramki. Jest to nieco mniej zaskakujące, gdy dowiadujemy się, jak w ogóle Brazylijczyk stał się defensywnym pomocnikiem, o czym sam opowiedział w wywiadzie z 2019 roku. Otóż w młodości grał on głównie jako napastnik, ale gdy starał się o przyjęcie do Akademii São Paulo, widząc, jak wielu chłopców aspiruje do gry w ataku, zgłosił się na pozycję defensywnego pomocnika, widząc tam dla siebie większe szanse na grę. Ale jak już wspomniałem, liczby po stronie goli czy asyst to w jego przypadku tylko miły dodatek, bo najlepszą pracę Casemiro wykonuje, nie mając nawet piłki przy nodze. Po pierwsze, w sferze mentalnej. Po głośnym odejściu Cristiano Ronaldo szatnia United nie tylko pozbyła się przerośniętego ego Portugalczyka, ale straciła też wielki piłkarski autorytet i kogoś, kto zaszczepiał w niej mentalność zwycięzcy. I tak jak Casemiro idealnie wypełnił głęboką dziurę w środku pola na boisku, tak też świetnie odnalazł się w roli jednego z liderów szatni, człowieka, który podobnie jak Ronaldo przeszedł już tę grę, wygrywając wszystko, co było do wygrania i również jak Ronaldo, będąc głodnym wygranej niezależnie od stawki spotkania. Casemiro przeszczepił na angielskich kolegów mentalność z szatni Realu, który nawet tak jak w styczniu tego roku czy pod koniec poprzedniego sezonu miał swoje gorsze momenty i nie prezentował się jak faworyt do wygrania Ligi Mistrzów, to jednak po takiej czy innej grze to on na koniec dnia cieszył się z wygranej. Jego boiskowa gestykulacja, ciągłe pobudzanie kolegów i kibiców oraz mowa ciała stają się zaraźliwe dla innych i tak fani na trybunach, jak i koledzy wokół niego momentalnie przyjmują taką samą postawę. Postawę prawdziwego zwycięzcy, o czym doskonale świadczy jego statystyka ostatnich 9 finałów, w jakich wystąpił. Spośród nich wygrał wszystkie 9.
He's an amazing player, he's an amazing character, more importantly. To have him around the place, he lifts the morale and it's...
Drugim obszarem bez piłki poza strefą mentalną jest jego doskonałe czytanie gry i ustawianie się w każdym momencie w najbardziej odpowiednim miejscu na boisku. To ten aspekt pozwala pozostałym graczom rozwinąć skrzydła, grać nieco wyżej i mniej interesować się zabezpieczaniem tyłów. Można by wręcz pokusić się o stwierdzenie, że gdyby nie Casemiro, United nie miałoby dziś w składzie napastnika znajdującego się w najlepszej formie na świecie, w jakiej bez wątpienia jest Marcus Rashford. To on w wywiadzie po wygranym finale mówił, jak wiele daje mu obecność Casemiro za plecami.
Spoke to some of the forward lads, and when he's on the pitch, you feel that sense of security behind him. It makes a huge difference. One, his leadership and experience in big games is huge for us.
A w ten sposób o Brazylijczyku wypowiada się nie tylko Rashford i jego koledzy z ataku, ale i jego rodak Fred, który jeszcze rok temu był dla Manchesteru kompletnie stracony. Tylko najwięksi optymiści mogli przed sezonem spodziewać się, że ściągnięcie Casemiro do środka pola odblokuje Freda i sprawi, że dwójka ta będzie prezentować się tak dobrze jak w drugiej linii Canarinhos. Tymczasem u boku Casemiro 29-latek, którego z Old Trafford chciała pozbyć się większość kibiców, odżył w pełni i może skupić się na swoich mocnych stronach, w pozostałych zadaniach mając wsparcie kolegi z reprezentacji, który z miesiąca na miesiąc, kupiony za 5 dwunasta już w trakcie sezonu, stał się niespodziewanie sercem drużyny Ten Haga.
We are really happy with him. He showed a lot of leadership, football skills. He's keeping the team together.
Po zdobyciu pierwszego od 6 lat trofeum, jakim był Puchar Ligi, Czerwone Diabły wciąż są w grze o tegoroczny Puchar Anglii, a po wyeliminowaniu FC Barcelony stali się głównym faworytem do wygrania Ligi Europy. Wciąż też utrzymują się w grze o tytuł, którego wywalczenie byłoby nie lada wyczynem. Pamiętacie, jak na początku odcinka wspomniałem, że po pierwszych dwóch porażkach United osunęło się na ostatnie miejsce w tabeli po raz pierwszy od 30 lat i sezonu 92-93? Otóż tamten sezon, mimo dwóch przegranych na starcie, Manchester zakończył mistrzostwem Anglii. Pierwszym mistrzostwem Sir Alexa Fergusona, które zapoczątkowało złotą erę Czerwonych Diabłów. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o transferze Casemiro na Old Trafford i jaka waszym zdaniem jest jego rola w ostatnich sukcesach Manchesteru. A tymczasem pełnoletnim widzom przypominam o promocji partnera kanału firmy Fuksiarz.pl, a wszystkim o obejrzeniu kolejnego odcinka, który jak zwykle znajdziecie w tym miejscu.